AMWIN jest projektantem i kompleksowym wykonawcą hal i biurowców. W ciągu blisko 25 lat zrealizował dla polskich i zagranicznych inwestorów 200 obiektów na terenie całej Polski. Firma działa w ramach koncepcji Projektuj i buduj. Podejmuje się najtrudniejszych realizacji i wspiera swoich klientów na każdym etapie inwestycji, od koncepcji do kompleksowego wykonania. Wykwalifikowana kadra inżynierska, własne ekipy montażowe i znakomita organizacja pracy gwarantuje terminowość realizacji, najwyższą jakość wykonania, estetykę, funkcjonalność i bezawaryjność wybudowanych obiektów. Zapraszamy do odwiedzenia nas w naszej siedzibie przy ulicy Kaliskiej 1D we Wrześni. Czekamy na nowe wyzwania.